Radio ZET.
Grzegorz Łapanowski, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nasz kucharz z krwi i ości będzie opowiadał o śledziku.
Tak, bardzo nam się podoba ta najnowsza akcja W W F, akcja, która dotyczy ryb, ale jak mówią w W F-ie, los ryb dotyczy również ludzi, bo ewolucja zobowiązuje. No właśnie, jakie jest przesłanie najnowszej akcji, która nazywa się Zrównoważony Śledzik? Grzesiu.
Zrównoważony śledzik dotyczy takiej kampanii, której celem jest promowanie znaku certyfikacyjnego M S C. To jest znak, który gwarantuje nam, że ryby pochodzą ze zrównoważonych łowisk. Ale teraz tak naprawdę trzeba by było powiedzieć, skąd w ogóle pomysł na tego rodzaju kampanię.
Mhm.
Ja pamiętam kilka lat temu oglądałem taki film Bezrybie, The End of a Line, trochę koślawo na polski tłumaczone. I to był film, który mówił o y, tym, że siedemdziesiąt pięć procent światowych łowisk jest na granicy przełowienia, absolutnego przełowienia. Dzisiaj W W F mówi, że jest to już osiemdziesiąt siedem procent łowisk.
Mm.
Więc ktokolwiek ryby lubi, powinien mieć świadomość, że te nasze wybory związane z, e, z codziennymi zakupami mają istotne znaczenie na środ- dla, dla środowiska i warto by było, żebyśmy wybierali te gatunki, które nie są przełowione.
Mhm.
Mhm.
A to niestety jest powszechna praktyka, y, że takie gatunki jak dorada, halibut, y, karmazyn czy langustyny trafiają na rynek, a okazuje się, że są na czerwonej liście W W F-u, ponieważ W W F wydaje taki poradnik, gdzie doradza konsumentom, jakie ryby powinniśmy wybrać.
Mhm. Czyli budzimy świadomość.
Tak, tak.
Mhm.
Natomiast dla mnie, powiem szczerze, że to jest zaskakująca sytuacja, że mamy możliwość kupić w sklepie coś, co właściwie jest niemal na granicy wyginięcia i jest legalne handlowanie tym. To jakby to pokazuje, że mm, pod tym kątem politycznym trochę mamy pewne rzeczy nieuregulowane.
Mhm.
Teraz jesteśmy na etapie y, planowania wspólnej polityki rybołówstwa i w Brukseli w najbliższym czasie będą podejmowane decyzje, które mają uregulować, właściwie na nowo y, rozłożyć y, y, te proporcje.
Znaczy jest tak, są trzy poziomy tego zagrożenia. Jest zielony, y, żółty i czerwony. I chodzi teraz o to, żeby chwilowo wykańczać inne ryby niż te czerwone.
Mhm. No właśnie, i teraz ja powiem, jak to wygląda w praktyce. W rubryce Nie kupuj znajdują się, uwaga, homar, krewetki, łosoś, sielawa, sola, węgorz. A w rubryce Smacznego, czyli kupuj, znajdują się, bracie, czarniak i plamiak.
A i dorsz bałtycki, ale tylko stado wschodnie, karp i łosoś pacyficzny również, omułek jadalny, ostrygi i szproty.
Mhm.
Czyli nie najgorzej.
U- uwielbiam omułek.
Omułek również też, aczkolwiek jego cena lekko mnie przeraża, ale za to łososia pacyficznego i ostrygę zjem chętnie.
No dobrze, a przyniosłeś dzisiaj śledzika. A śledzika można kupować?
Śledzik jest symbolem tej kampanii, ponieważ w Polsce jest to jeden z produktów, który nosi ten certyfikat M S C, który również w tej kampanii jest ważny, z tego względu, że certyfikat M S C gwarantuje, że produkty pochodzą ze zrównoważonych łowisk, co oznacza, że są te ryby łowione z poszanowaniem dla środowiska.
I mamy tutaj śledzika przygotowanego przez Grzegorza.
Rybka.
No.
Próbować?
Tak, próbuj.
Grzegorz, opowiadaj, Marcin je.
Komisyjnie, komisyjnie w takim razie.
Sztuczce, kurczę.
Ważna sprawa, to jest naprawdę dobry śledź i Ten akurat sam w sobie jest już pyszny. Ważne jest to, żebyśmy go odsolili, jeżeli jest zbyt słony, w wodzie albo w mleku.
Jak?
A ten jest klasycznie podany z goździkami, na które musisz uważać.
Proszę ten goździk.
No teraz, teraz powiedział.
Z, z cebulą i z olejem lnianym, dlatego jest trochę
Jeden gwoździk, tak?
Potrzymaj.
kaparów. Jak ktoś ma na podorędziu y, ugotowane ziemniaki albo świeże jabłko, najlepiej lekko kwaskowe, to będzie do tego dobrze e, pasowało.
To fajna rzecz.
Czy oby nie mdłe?
Przepyszny.
Mhm.
Marku?
Przede wszystkim bardzo...
Teraz, teraz spróbuję Marek. Jaki masz stosunek do karpia świątecznego?
Stosunek mam taki, że go lubię i dla mnie wiąże się z polską tradycją kulinarną i chciałbym, żeby pozostał na naszych stołach. Natomiast przyznam szczerze, że nie do końca rozumiem tą tradycję związaną ze sprzedażą żywych ryb, bo wydaje mi się, że na całym świecie, no może poza Chinami, które są dosyć specyficznym jednak krajem, sprzedaje się ryby, które są już spreparowane i, i dostosowane do potrzeb konsumentów.
Mhm.
Karp jest charakterystyczną rybą, która ma dosyć dużo ości, a są techniki, które pozwalają na to, żeby on był naprawdę fajny i delikatny. Wystarczy, że od strony mięsa filet natniemy co dwa milimetry i w ten sposób w trakcie smażenia albo pieczenia wytapiają się ości.
Rozpuszczą się.
O.
No to ładne.
To jest bardzo fajna technika, natomiast w Polsce niestety... Dobra, to powiem, dlaczego masz cały czas tam jeszcze. Uważaj, ziele angielskie jest i, i, i goździk. Jest tam dlatego, że chciałem, żeby się szybko zamarynowało, teraz będziesz cierpieć z tej zachłanności.
Bardzo dobry.
Więc przechodząc do sprawy karpia, płynnie od sprawy śledzia, mm, ważne jest to, żeby ten karp był przyzwoitej jakości. Co to oznacza? Jedna sprawa to to, że ta ryba nie powinna być zestresowana, czyli to, co ma miejsce w sklepach, sprzedaż świeżych ryb, wpływa również na ich jakość. Poza tym my często sięgamy po te największe okazy, a wcale nie one są najlepsze, bo ważna jest również proporcja mięsa do tłuszczu i ryby między dwa a trzy kilogramy to będzie odpowiednia wielkość i taka ryba będzie delikatna w smaku.
Mhm.
Poza tym ryba, zanim ją ubijemy, powinna być odpita, czyli powinna być chwilę przegłodzona po to, żeby resztki masy pokarmowej mogły zniknąć już z jelit i żeby
Mhm.
Mhm.
Czyli karp tak, ale nie żywy, nie
ta ryba miała delikatne.
Dobrze.
Także pamiętajcie, ryba nie powinna być zestresowana, proszę z rybą rozmawiać, proszę ją
kupowany w sklepie.
Najlepiej,
głaskać,
I wtedy wpuści,
oczywiście.
dawać jej prezenty,
wpuszczamy do akwarium.
I kupować, i kupować ryby, ryby z takim niebieskim znaczkiem M S C i z ptaszkiem, takim, taką fajeczką.
przynosić jej karmę do łóżka.
Tak jest.
Wtedy wszystko będzie w porządku. Grzegorz Łapanowski, bardzo dziękujemy za śledzia. O, Marcin całego już wyjadł.
Pyszne, naprawdę, górna piątka.
Radio ZET.